Witam serdecznie. Jest to mój pierwszy vlog z budowy domu w Łodzi. Zakupiliśmy działkę budowlaną na zamkniętym osiedlu od dewelopera. Zakupiliśmy jedną z 50 paru działek, które są tutaj dostępne. Nasza działka ma 872 m2. Jest niewielka, ale nam wystarczy spokojnie na nasze potrzeby, gdyż dużo szukaliśmy działek w tym rejonie. No ale niestety ceny nas przewyższyły. Działka jest w pełni uzbrojona, ma wodę, prąd, gaz. Jestem w trakcie właśnie załatwienia wszelkich formalności. Na działce stoją już fundamenty, dlatego zakupiliśmy tą działkę wraz z pozwoleniem na budowę, wraz z tymi fundamentami, więc jestem w trakcie przepisywania pozwolenia na budowę. Stan zero jest już od jakiegoś czasu. No i z racji tego, że koszt wybudowania tego domu przez dewelopera, od którego kupiliśmy działkę, był bardzo duży, postanowiliśmy, że zakupimy ten stan, jaki jest teraz i zaczniemy budować na własną rękę, gdzie z moich kosztorysów wyszło, że zaoszczędzimy no grube tysiące na tym. W dalszej części zaraz pokażę Wam, jak wygląda działka i jaki jest etap pracy. Dzięki. Jak możecie zobaczyć, fundamenty już stoją. Wczoraj trochę padał śnieg, więc trochę przypruszyło z góry. Mamy stan zero, zrobione tutaj przepusty na wodę. Zrobioną już całą kanalizację, wkopaną pod spodem. Dom jest niewielki, ale będzie piętrowy. Powierzchnia użytkowa parteru to jest 74 metry. Taka sama będzie powierzchnia użytkowa góry. Jest to dom piętrowy, nie z poddaszem użytkowym, więc będziemy mieli pełne piętro. Ta działka tutaj tak naprawdę ciągnie nam się do tych brzózek. Działka, jak wspominałem wcześniej, ma 872 metry kwadratowe. Jest troszeczkę nierówna, więc tutaj będziemy, ma górki, dołki, będziemy tutaj ten teren troszeczkę równać. Ale to będzie w dalszej części naszych przygód z budową tego domu. I jak wspominałem, jest to jedna działka z wielu, którą tutaj ma ten deweloper. Do tej działki prowadzi droga wewnętrzna, która będzie robiona przez dewelopera. Ciągnie się tam do samej ulicy głównej. Będzie to osiedle zamknięte, jest już zrobiona brama, do której mamy dostęp i będziemy mieli zdalny dostęp. Tak jak możemy zobaczyć, ten już jeden dom stoi. Po drugiej stronie mamy drugi, w którym już mieszkają nasi sąsiedzi.
Do każdej działki są doprowadzone media, po jednej, po drugiej stronie i ta działka ciągnie się jeszcze wzdłuż hen. Chciałem Wam trochę opowiedzieć o tym, z czym się zmagam, jeśli chodzi o papierologię. Tak jak wspominałem, my kupiliśmy działkę od dewelopera, który miał pozwolenie na budowę, na wybudowanie 19 domków jednorodzinnych wraz z przyłączami wody, prądu, gazu. Z racji tego, że my kupiliśmy jedną działkę, jeden fundament, musieliśmy złożyć wniosek o przepisanie pozwolenia na budowę w części, co się wiąże z dodatkowymi weryfikacjami, pozwoleniami. Musiałem dostać pisemną zgodę dewelopera na to, że mogę wydzielić tą swoją działkę i na niej budować. Musiałem dodatkowo wyrysowywać mapki i udowodnić, że nasza działka może być oddzielnym bytem, który ma oddzielną drogę dojazdową, tutaj tą wewnętrzną dewelopera, do której mamy pełen dostęp, oddzielny prąd, oddzielny gaz, oddzielną wodę. To wszystko musiałem przygotować i złożyć do urzędu. No i dodatkowo oczywiście wnioski o tym, że jesteśmy właścicielami tej działki oraz no, główny wniosek o przepisanie pozwolenia na budowę. Kolejną rzeczą, z którą się zmagam, to jest prąd. Prąd był tutaj robiony w 2021 roku chyba, jak dobrze pamiętam z dokumentów. I było tutaj pozwolenie na budowę przyłącza tej sieci. Przyłącze zostało wykonane. Deweloper miał na później chyba 2 lata, jak dobrze pamiętam, z tych wszystkich założeń. 2 lata na podpisanie umowy. Ta umowa nie została przepisana przez dewelopera i niestety to pozwolenie na przyłącze tego domu wygasło. I musiałem składać nowy wniosek o przyłącze prądu. Całe szczęście, że tu mamy całe przyłącze już wykonane, przyłącze prądowe, więc tak naprawdę nie będziemy czekali tutaj na panów z energetyki, aby nam doprowadzili prąd. Tylko muszę teraz czekać 21 dni na wniosek o nowe przyłącze. Później będę miał 7 dni na podpisanie umowy i miejmy nadzieję, że od nowego roku uda się już podpiąć tutaj prąd. Z tego, co się też dowiedziałem, będę musiał wnieść opłatę dodatkową od każdego KW. Zawnioskowałem o 11, zgodnie z tym, co było wcześniej. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze i ten wniosek przejdzie bez żadnych problemów, bez wyjaśniania jakichś dodatkowych spraw. Gaz. Kolejną sprawą to jest gaz. Niestety z gazem też są problemy, gdyż umowa na gaz była, że do końca tego roku, czyli do końca 2025 roku, musi być już przyłącze zrobione do domu i musi być no, podpięty licznik, podpisana umowa, inaczej będą kary nakładane przez gaz, spółkę tutaj gazowniczą, która obsługuje ten teren. Niestety, no jak wiecie, dom jest zbudowany tylko do stanu zero, czyli ma tak naprawdę tylko fundamenty. Muszę szybko przepisać umowę na siebie. Tak naprawdę już się dowiadywałem, muszę zrobić cesję tej starej umowy, która była podpisana z deweloperem i na tej podstawie muszę zawnioskować o przedłużenie jeszcze na maksymalnie rok czasu, z tego co mi przekazali w mailu, że na rok czasu jeszcze mogę wydłużyć maksymalnie tą budowę i muszę podpiąć już gaz do domu i mieć licznik, podpisaną pełną umowę. Więc zobaczymy, jak z tym wyjdzie. Jeśli trzeba będzie płacić kary, na pewno się o tym dowiecie. Będę wszystko na bieżąco informował. Jeśli chodzi o wodę, woda jest tutaj w drodze dojazdowej, praktycznie przy naszym samym domu, ale nasz dom nie jest, do samego domu nie jest podciągnięta studzienka, ani tam woda z licznikiem. Muszę teraz, zawnioskowałem już również tutaj od ekipy, która zajmuje się wodą, złożyła mi wniosek tutaj do łódzkich wodociągów o pozwolenie na podpięcie mojego domu. Na to czeka się 30 dni. Później będziemy projektować przyłącze. Prawdopodobnie będziemy robili tutaj studzienkę na wodomierze. Tak naprawdę będziemy musieli przekopać się jakieś 4 metry i stworzyć tą studzienkę. No i później w tej studzience będą liczniki. Później od tej studzienki bezpośrednio już do domu poprowadzimy wodę. Zdecydowaliśmy się na studzienkę z racji tego, że od niej można później ewentualnie na ogród bez żadnego problemu rozprowadzić sobie całą wodę, ewentualnie nawadnienie. A żeby podpiąć wodę do domu, no to muszą stać już mury, musi być stan surowy zamknięty, żeby móc podpiąć się bezpośrednio w domu i zrobić tam liczniki. Z racji tego, że nasz dom jest mały i nie mamy jakiego takiego miejsca na liczniki, bo zaprojektowane są ogólnie w kuchni, ale nie chcemy tam sobie za szafkami brudzić i wydzielać tego miejsca, więc postanowiliśmy zrobić studzienkę na wodomierze i tutaj od niej będziemy już doprowadzali dalej wodę do domu i na ogród. Czyli na takim etapie na razie jestem. Czekam, czekam, czekam. Na wszystko się czeka. Miejmy nadzieję, że uda nam się szybko załatwić PozwolenieNaBudowe, gdyż po nowym roku jestem umówiony z murarzami, że jeśli pogoda pozwoli, będziemy już działać i wznosić mury.